W dzisiejszym odcinku. Dziesiąta. W słońcu, upał straszny już. A Cortina tysiąc dwieście dwadzieścia osiem metrów nad poziomem morza. Straszna fala upałów. Jedyne miejsce, gdzie jest chłodno, to góry, więc dzisiaj Grossglockner. Do Cortina d'Ampezzo dotarła za nami fala upałów z nad Afryki. I choć nocą było ledwie dwanaście stopni, to już od rana dopadł nas ów upał. Ponieważ moja kontuzjowana ręka cały czas dawała mi mocno się we znaki, zdecydowaliśmy o szybkim przelocie do domów. Spakowaliśmy nasz dobytek, polaliśmy się wodą, założyliśmy ciuchy motocyklowe i oddaliśmy się nieśpiesznie na północ, w kierunku Austrii. Po drodze chcieliśmy jeszcze zatrzymać się koło jeziora di Landro, by rzucić okiem na Tre Cime, jednak obydwa parkingi przy punkcie widokowym były nabite pod korek i nie było szans na postój ani na kawkę w tamtejszej restauracji. Tak to właśnie jest tam w sezonie około godziny jedenastej. Tak więc jeżeli chcecie zajrzeć w to miejsce, polecam poranek w środku tygodnia, gdyż obydwa parkingi zlokalizowane przy drodze są jednocześnie początkami trekkingowych szlaków turystycznych. Jeżeli macie nadzieję, że pod wieczór będzie lepiej, to może będzie, jednak nieznacznie. Dopiero jak trekkersi zejdą z gór, parkingi opustoszeją. Poturlaliśmy się zatem do Linzu i po napadnięciu jakiegoś sklepu wszamaliśmy coś a la drugie śniadanie, czyli bułę, mortadele, sosik i żółty serek. Rarytasy z puszki i makaron ustawiliśmy na wieczór, wiedząc, że po długiej jeździe i szukaniu noclegu nie będzie czasu na jakieś restauracyjne kombinacje. Poza tym to już Austria, więc poza sznyclem, który równie dobrze mogę sobie zrobić w domu, nic smacznego aż do Kaprun nie znajdziemy.
Nasze nawigacje bezlitośnie pokazywały osiemnastą jako godzinę osiągnięcia celu naszej podróży. Kaprun właśnie. Wciągnęliśmy więc to śniadanie pod sklepem i spojrzeliśmy w niebo. No żeż kufa! Wszędzie chmury i to ten ich rodzaj, z którego w wyższych partiach gór będzie nieźle padało. Trudno. Przygotowaliśmy nasze przeciwdeszczówki i pamiętając o kilku fotoradarach na Grossglockner Hochalpenstrasse, rozpoczęliśmy naszą wspinaczkę pod Grossa.
Can it just be us tonight? Under the night sky, gonna make my skin rise. Can it just be us tonight? Do you believe in magic? Comes from the inside. Do you believe in magic?
Na podjeździe pod Grossa kilkukrotnie przeciągliśmy się z lekkim deszczykiem, jednak nie na tyle silnym, by trzeba było wciągać na siebie nasze gumy.
Do you believe in magic? Comes from the inside. Do you believe in magic?
W góry jednak trzeba wjeżdżać wcześnie rano, kiedy jeszcze nie ma, po nocy, tak dużych różnic temperatur, by powstało nad szczytami jakiś froncik pogodowy, z którego będzie padać. Jak mawiał mój kolega, od którego złapałem kiedyś zajawkę na łażenie po górach, wcześnie wychodź i wcześnie wracaj. Sprawdzało się to w poprzednich latach zarówno w Tatrach, jak i w Dolomitach, a także w Alpach. Niestety, dziś późno wystartowaliśmy, a wszystkie wiszące nam nad głowami chmury śmiały się z nas i obiecywały niezłą zlewę. Zapłaciliśmy za wjazd pod Grossa chyba po trzydzieści euro za motocykl i właśnie te chmury zapowiadały, że to były moje kolejne trzydzieści euro wydane tutaj tylko po to, by nic alpejskiego nie zobaczyć i do tego jeszcze zmoknąć.
Can we fall in love tonight? Do you believe in magic? Comes from the inside. Do you believe in magic? Do you believe in magic? Comes from the inside. Do you believe in magic? Comes from the inside. Do you believe in magic? Comes from the inside. Do you believe in magic? Comes from the inside. Do you believe in magic? Comes from the inside. Do you believe in magic?
Każdemu, kto planuje przyjazd pod Grossa, polecam obejrzenie na historycznych zdjęciach, jak kiedyś wyglądał jęzor lodowca schodzącego z gór do doliny pod Grossem. Obecnie? Zobaczcie zresztą sami. Języczek ledwie.
trzydziesty szósty, dwutysięczny i teraz prawda czasu, prawda ekranu.
Jedziemy dalej. Na nocleg do polskich właścicieli miłego pensjonatu, kawałeczek za bramkami wjazdowymi na Grossglockner Hochalpenstrasse. Zanim jednak tam dojechaliśmy, dopadła nas ulewa i chmury tak gęste, że ledwo widzieliśmy drogę, przejeżdżając w okolicach szczytu Edelweiss. Tam wyłączyłem kamerę, pokląłem trochę na ból w ręku i obiecałem sobie, że już nigdy więcej na Grossa po dwunastej wjeżdżać nie będę. Szkoda kasy. Dodam jeszcze, że wspomniany polski pensjonat pod Grossem jest po remoncie, ma czyściutkie pokoje i pyszne śniadanko. Cena jest ciut wyższa niż w okolicy, ale to śniadanie, a i możliwość wypicia zimnego wajsika z beczki na dole w barze są bezcenne. Tutaj kończę już relację z naszego niezbyt udanego wyjazdu na szwajcarskie przełęcze. Za to mega udanego wyjazdu w Dolomity. Te przy dobrej pogodzie są zawsze przepiękne. Niezależnie od tego, czy jesteś w nich drugi, piąty czy trzydziesty szósty raz. Idzie wiosna dwa tysiące dwudziesty piąty, więc do zobaczenia w trasie. Dziękuję Wam za Wasze odwiedziny tego kanału, polubienia i suby. Choć jak wiecie, kanał powstał jako pamiątka z moich z kumplami z wyjazdów, to jednak jest mi bardzo miło za każde Wasze odwiedziny i jakiś komentarz. Lewa w górę. Aha, i używajcie adblocków, bo ja mam wie-, wyrąbane na reklamę Google'a. Cześć!